Ej, nie filmujesz nic? No, mam jeszcze czas. Ty, ale na jutro film ma być, to nie zdążysz. Wiesz co, lekko wyrobię, nie mam jeszcze pomysłu, o czym kręcić. A nie, co ty, to nie masz szans, to za bardzo los kusisz, to jeszcze ci sąsiedzi zaczną wiercić czy coś. Push your luck. Co nacisnąć? O mechanice push your luck, biorę się do kręcenia. A, ale o czym? Cześć, dziś opowiem wam o... Znaczy się, poopowiadam wam dzisiaj o... No... Nie no, no wykrakał mi, no co za... A. Cześć, z tej strony Amator Planszówek i dzisiaj kolejny materiał o pojęciach, a mianowicie zajmiemy się mechaniką Push Your Luck, czyli zarządzaniem losem. Czym jest Push Your Luck, w jakich grach występuje, o co w tym chodzi? Za tym, o tym za chwileczkę, natomiast tak jak zawsze w tego typu materiałach podkreślę, że jest to film kierowany głównie do początkujących graczy, którzy próbują się odnaleźć w świecie planszówek. Dlatego też zwracam się do prośbo, z prośbą do bardziej zaawansowanych planszówkowiczów, żebyście w komentarzach nam dodali to, o czym zapomniałem, a co powiedziane powinno być. Dajcie też znać, jakie gry polecacie i co lubicie, czego nie lubicie w mechanice Push Your Luck. Więc przejdźmy do tematu odcinka. Czym jest to zarządzanie losem? Najprościej mówiąc, jest to mechanika, która sprawdza, jak bardzo chciwi jesteście. A tyczy się ona formy rozgrywki, w której możemy już coś zrobić i otrzymać za to pewne benefity, ale jeżeli jeszcze trochę poczekamy, wyczekamy innych graczy, to przy wykonaniu tej danej akcji, czynności trochę później dostaniemy więcej. Więc mamy tu ten element, czy już wykonać daną akcję, czy jednak poczekać. Czym trud tej mechaniki i gdzie tkwi haczyk? No w tym, że inni gracze stoją przed tym samym wyborem. Czy już to zrobić, czy jeszcze poczekać, aż mi się skumuluje benefit za tą daną czynność. Więc wszyscy siedzimy przy stole i się zastanawiamy, w którym momencie coś wykonać, żeby za to zgarnąć punkty, jak to zrobić, w którym momencie, żeby zgarnąć ich jak najwięcej. Ale jeżeli prześpimy idealny moment, to ktoś nam zgarnie to coś ze stołu. Nie będzie nagrody. Dostaniemy albo nic, albo mniej. I to jest właśnie to push your luck, czyli takie zarządzanie losem, sprawdzanie swojego szczęścia.
I ta mechanika pojawia się w naprawdę wielu grach. Czasami jest ona właściwie trzonem rozgrywki i na niej skupia się dany tytuł, a czasami jest to tylko taki element, który gdzieś tam w grze się zakrada, jest obecny, ale nie jest on główną mechaniką, z której gra korzysta. Jest on tylko tą taką przyprawą dodającą pikanterii rozgrywce. No a jakie plusy ma Push Your Luck? Moim zdaniem to są właśnie te emocje. To wyczekiwanie, czy już coś zagrać, czy już wykonać jakąś akcję, czy już zabrać nagrodę, czy może ona się powiększy, czy rywale mnie ubiegną, czy nie. Te emocje są fantastyczne i naprawdę lubię to w grach. Ten dreszczyk emocji to naprawdę podkręca zabawę, podkręca obcowanie z danym tytułem. No i to jest trochę taki hazard, tylko zdrowszy hazard, ponieważ no, w planszówkach zazwyczaj, mam nadzieję, że wy tak nie robicie, nie zakładamy się o grube hajsy, nie stawiamy telewizora, psa, domu, dzieci, tylko po prostu się bawimy, a dostajemy taki tą bezpieczną nutkę hazardu. Możemy się tak troszkę nim pobawić i to jest właśnie całkiem przyjemne. To moim zdaniem są plusy Push Your Luck. A do tego zazwyczaj gry, które bazują na tej formie rozgrywki, często to są tytuły imprezowe, bardzo szybkie do nauczenia się. To generalnie wystawiamy coś na stół, mówimy, ej, chodźcie, tu robimy to i to, zaraz wszyscy się bawią. I bardzo wiele gier, które bazują na Push Your Luck, to są właśnie takie pozycje, którymi możemy zajawiać innych graczy do planszówek i po prostu się z nimi bawić. Bardzo często to są zwyczajnie świetne imprezówki. Natomiast w takich większych grach planszowych, bazujących na innych mechanikach, które jako główny trzon mają coś innego w sobie, to ten Push Your Luck jest takim bardzo przyjemnym dodatkiem. To jak przyprawa do potrawy. Po prostu dodają smaku, pikanterii i dzięki temu dana gra smakuje znacznie lepiej. I w jakich tytułach to się sprawdza, to o tym za momencik, jak wam przedstawię gry. Natomiast minusy. No zazwyczaj Push Your Luck to jest po prostu losowość. To jest losowość w czystej postaci, bo nie mamy pojęcia, czym nas zaskoczy rywal. Nie mamy pojęcia, czy nam się uda coś zgarnąć. I tu musicie wiedzieć, że jeżeli cierpicie na poważne uczulenie na losowość, no to gry z Push Your Luck, a przede wszystkim te bazujące na Push Your Luck, po prostu was psychicznie wykończą. Tu dla niektórych osób minusem mogą być też te emocje, ponieważ w niektórych tytułach, jeżeli mamy straszne parcie na wygrywanie, musimy zwyciężać, no to stres będzie olbrzymi przy wyczekiwaniu tego naszego ruchu, czy nam się uda, czy się nie uda, już stan przedzawałowy, cały w pocie siedzę, Więc no, te gry nie są dla takich osób, które muszą wygrywać, bo jak nie, to Hulk zły, Hulk niszczyć, prawda? To musicie mieć na uwadze. No i dobra, tak szczerze mówiąc, to nie bardzo wiem, co bym mógł wam jeszcze dodać o Push Your Luck, ponieważ no, każdy na co dzień zarządza swoim losem i podejmuje jakieś ryzyko, więc raczej powinniście wiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. Nie wiem, czekacie, chcecie coś kupić, wyczekujecie na to w sklepie, patrzycie, ale zawsze w tym sklepie były promocje. Ja poczekam, aż będzie promocja. I teraz ryzykujecie, czy ta promocja na pewno będzie, a czy jak będzie promocja, to czy dostaniecie daną rzecz, nie wiem, danego ciucha w swoim rozmiarze, czy ktoś go nie wykupi. Więc to jest taki przykład właśnie z życia, który przenosimy do gier. No to skoro już mniej więcej wiemy, co to jest Push Your Luck i tutaj pamiętajcie, jak y, macie coś do dodania, komentarze są do waszej dyspozycji, to teraz wam opowiem o grach, które posiadam, które bardzo dobrze korzystają z tej mechaniki, bądź nawet czynią z niej właśnie główne mięsko zabawy. No dobra, to teraz krótko o grach, jakie posiadam w swojej kolekcji, które wykorzystują właśnie mechanikę Push Your Luck. Niektóre jako trzon rozgrywki, niektóre jako bardzo przyjemny dodatek do zabawy. Zacznijmy od naszej gry piknikowej. Niezłe Ziółka to bardzo przyjemna, ślicznie wyglądająca mała karcianka, o tak, zgadliście, o ziołach. A w niej cała zabawa rozbija się o to, że musimy zbierać zestawy ziół z ogrodu ogólnego i prywatnego do swoich doniczek. Każdą doniczkę możemy obsiać, znaczy obsadzić tylko raz zebranym zestawem, więc, więc mamy tu Push Your Luck w pełnej okazałości, ponieważ musimy zdecydować, czy już tych ziół jest na tyle w ogrodzie wspólnym, że mogę je wziąć, wsadzić do doniczki i zapunktować za ten zestaw, czy jeszcze trochę poczekać, czy mój rywal poluje też na nie, czy nie. Tutaj naprawdę ta mechanika przybiera takiej cudnej formy. Z żoną uwielbiamy tę grę i tak jak wspomniałem, to jest nasza gra piknikowa. Zawsze jak jest pięknie, wiosna, lato, idziemy gdzieś siąść na kocyk, no to niezłe ziółka idą z nami. Rozkładamy je sobie, piękne roślinki na kartach, piękne roślinki dookoła i ta wredna rozgrywka, w której kurczę, pod, podbierze mi te zioła, czy ja jej podbiorę, czy co, no miodzio naprawdę polecam. Chwilowo chyba niezłych ziółek nie ma w sprzedaży, a przynajmniej tak mi się wydaje, że przed tym materiałem ich nie widziałem, ale no, jeżeli dorwiecie, to gorąco polecam. Natomiast inną bardzo interesującą i piękną grą z mechaniką Push Your Luck jest Kanagawa. Kanagawa, czyli Gra, która nie jest dla wszystkich, nie każdemu ona się podoba, ale jest niesamowicie piękna. Estetyka tej gry jest cudowna, a gdzie w niej push your luck? Tutaj tworzymy z kart obraz, obraz krajobrazu. A żeby zdobyć te karty, no to bierzemy udział w lekcjach u cesarskiego mistrza malarstwa. I te lekcje polegają na tym, że tyle ilu jest graczy, tyle kart trafia do szkółki. I decydujemy, czy chcemy już wziąć te karty, czy jakieś, yy, <laughs> jakąś kolumnę kart, czy jeszcze nie. Gra, ci gracze, którzy wezmą, no to biorą tą kartę, która jest, reszta, ta, która się wstrzyma, czeka do następnego wyłożenia kart. I tak się nam budują te kolumny do trzech kart łącznie. Na każdym etapie po wyłożeniu kart decydujemy, czy już chcemy zabrać te karty, bo na przykład widzę, że a, tu są te dwie karty, rany boskie, ile one mi dadzą punktów, ale ta trzecia może być genialna, ale kurczę, może rywal za chwilę to weźmie, czy nie, więc mamy tu właśnie ten element ryzyka. Brać te karty, które już są, bo wiemy, że one nam coś dadzą i to będzie coś super, czy poczekać jeszcze na tą trzecią, bo a nuż ta trzecia w tych pozostałych kolumnach będą fantastyczne karty i rany boskie, ale one nam dadzą, ale nie wiemy, czy takie będą, więc to jest miodzio. Kanagawa to nie jest gra, która pasuje wszystkim, ale mieliście na moim kanale recenzję tego tytułu, rzućcie okiem, czy to jest pozycja dla Was. Nam się strasznie podoba, bardzo ją lubimy, acz no wiemy, że nie wszystkim tak ona przypasowywuje. Nie wszystkim też może przypasować kolejna gra ze względu na masakryczną losowość i naprawdę duże zarządzanie ryzykiem, a jest nią solidny kawał pudła, czyli Formula D. Gra, która obecnie nie jest u nas dostępna. Da się czasami dorwać jakiś egzemplarzyk na różnych serwisach. I no ta gra losowością stoi, ponieważ mamy tutaj wyścigi. Wyścigi na torze i cała zabawa polega na odpowiednim rzucaniu kośćmi i zarządzaniu ryzykiem właśnie, ponieważ w trakcie rozgrywki zmieniamy biegi w naszym samochodzie. Te biegi im wyższy, to im pozwala nam skorzystać z, z lepszej kości, która ma większe wyniki, ale w zakrętach musimy się zatrzymać określoną ilość razy. W każdym zakręcie inną ilość razy musimy zaliczyć stop w tym zakręcie, żeby bezpiecznie go przejechać. A więc tutaj mamy właśnie ten element losowości. Trzy, zmienić bieg na niższy, dojechać spokojniej do zakrętu, ale mieć pewność, że się zatrzymamy. Trzy, zostawić wyższy bieg, bo z wyjścia z zakrętu idealnie nam on wtedy spasuje, żeby odstawić rywali, ale jest szansa, że się w tym zakręcie nie zatrzymamy. Jak się nie zatrzymamy, uszkodzimy samochód. Ba, jak go przestrzelimy ten zakręt za daleko, to możemy wypaść z toru i w ogóle zakończyć rywalizację.
No, w tego typu grach wyścigowych ten element push your luck jest naprawdę duży i dotyczy on chyba każdej gry wyścigowej, która korzysta z kości i z tej mechaniki właśnie zwiększania biegów, zmniejszania tego, że musimy w zakrętach wyhamować i tak dalej. To no, tu mamy zabawę z naszym losem na całego. Tytuł bardzo prosty, bardzo przyjemny i budzi właśnie przez ten element push your luck bardzo dużo emocji. Dużo mniej emocji w trakcie rozgrywki budzi kolejna gra. Wsiąść do pociągu Europa. I w zasadzie każde Wsiąść do pociągu to są gry przedstawiane jako dość sielankowe, rodzinne tytuły, w których właśnie negatywnych emocji tak dużo nie ma, no bo przecież to jest do pogrania z mamą, babcią, dziadkiem, dziećmi, z każdym, pełna sielanka. No ale właśnie, także tutaj mamy element push your luck. Spytacie, ale chwila, chwila, ale jak? Gdzie? Ano w zajmowaniu tras. W końcu mamy ograniczoną ilość połączeń, a musimy realizować bilety, więc mamy tutaj ten element, czy już zająć którąś trasę, czy może zbierać karty na jakąś inną trasę. Mamy na swoich biletach połączenie jakieś, które wiemy, że ono jest, no tam jest ciaśniutko, jak tego odcinka nie zajmiemy, no to będziemy musieli wziąć, co, co, lecieć gdzieś naokoło, ale kurczę, karty mam takie, żeby mi spasowało w sumie zająć inną trasę, a nie tą. No i właśnie, tutaj mamy ten element, nie jest on może aż tak mocno dający popalić, ale on tu jest i jak siądziemy w pełnym komplecie graczy do mapy, no to on jest naprawdę silny, to da się to wyczuć. Tym bardziej, jeżeli jeszcze gramy w takim towarzystwie, które faktycznie lubi brnąć do zwycięstwa, wtedy ta walka o każdą niteczkę jest naprawdę miodna. No i push your luck jak najbardziej. I to jest przykład gry, w której ten element nie stanowi trzonu rozgrywki. On tutaj jest dodatkiem, który bardzo przyjemnie potrafi dodać delikatnej pikanterii do tytułu rodzinnego i sielankowego. Nieco mniej sielankowym tytułem, ale też bardzo zyskującym na elemencie Push Your Luck jest ostatnia gra, jaką chcę Wam pokazać, a to jest Brzdęk w kosmosie, Raban w próżni, czyli chyba jedna z moich ulubionych, jak nie ulubiona gra. Tutaj Push Your Luck praktycznie definiuje nam całą rozgrywkę, mimo że nie jest on trzonem zabawy. A w czym się objawia? No właśnie w tym, że mamy dużo skarbów na statku, które można podwędzić. Dużo rzeczy, które nam się przydadzą. I w końcu artefakty, które musimy zaiwanić z pokładu, żeby w ogóle myśleć o zwycięstwie. No i tu jest to. Raz, trzy po drodze iść po jakieś dodatkowe fanty. Dwa, trzy, zgarnąć pierwszy lepszy artefakt, który trafimy, który jest mniej punktów wart, ale pitnąć szybciej ze statku i mieć zagwarantowane to, że będziemy punktować. A może pójść po ten najdroższy i w wtedy wziąć, próbować, może nam się uda uciec, może nam się nie uda uciec. Czy lecieć najpierw po te artefakty i ryzykować to, że główny boss będzie nas atakował częściej, czy może najpierw pozbierać jakieś pomniejsze rzeczy, nabić tam swoje sakiewki i dopiero stamtąd uciekać, więc no push your luck, tutaj po prostu ta gra stoi tym i naprawdę ten element dodaje takiego fanu z rozgrywki, naprawdę, gdyby nie te decyzje podejmowane w trakcie zabawy, to Brzdęk byłby grą przeciętną. Natomiast dzięki temu, że właśnie ryzykujemy w ten sposób, to jest po prostu cudo. Zresztą przykład z życia. Raz kiedyś jak graliśmy z Olą i Michałem, których nieraz wspominałem na kanale, to było tak, że wszyscy polecieliśmy po fanty, po artefakty, żeby zgarnąć i ładnie się wyewakuować ze statku. Natomiast Ola sobie gdzieś tam tu zajrzała, tam zajrzała, no i tak żeśmy się śmiali, aha, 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 no kurczę Ola, o, chyba tam zostaniesz. Zabawa się skończyła tak, że to Ola zgarnęła artefakt, dotarła do strefy bezpiecznej, zwiała ze statku, a myśmy wszyscy popadali jak muchy, tak żeśmy się zapędzili. <laughs> Więc jak widzicie, push your luck tutaj robi robotę. I to są wszystkie gry, które w zasadzie chciałem wam pokazać, ponieważ w tych z mojej kolekcji na nich najlepiej widać ten element zarządzania losem, zarządzania ryzykiem. Natomiast dajcie znać, jakie wy macie gry w kolekcji i w jakie warto zagrać, żeby poznać tę mechanikę tak naprawdę dogłębnie, żeby jej zasmakować w pełni. No i dobra, to tyle ode mnie w temacie Push Your Luck. Tak jak mówiłem wcześniej, tak jak prosiłem, jeżeli gracie więcej ode mnie, macie za sobą setki tytułów, to dajcie w komentarzach, co pominąłem, co jeszcze my, amatorzy, powinniśmy wiedzieć na temat zarządzania losem, zarządzania ryzykiem. Jestem bardzo ciekaw, jakie propozycje podrzucicie i jakie gry polecacie, żeby sprawdzić. Natomiast jeżeli ten materiał Wam się podobał, to będę bardzo wdzięczny za łapkę w górę i jeżeli jeszcze tego nie robicie, to za zasubskrybowanie mojego kanału. Dzięki temu wspieracie moją pracę, wspieracie ją także, kiedy sobie rzucacie okiem na linki Ceneo, które są w opisie. Te gry, które Wam wymieniłem, postaram się tam wrzucić odnośniki do porównywarki cen. Dzięki temu zobaczycie sobie, czy one są dostępne na naszym rynku i w jakich cenach. I to w zasadzie tyle. Dziękuję, że ze mną byliście, dziękuję, że obejrzeliście ten film. Mam nadzieję, że był pomocny i do zobaczenia w kolejnym materiale. Dzięki, cześć! No i tak to jest z tym Push Your Luck. Siedzicie cały film, czekacie na tą ostatnią finałową scenkę, żeby się trochę pośmiać czy coś. No a tam tylko